Siema, to znowu ja. Przerwa na chwilkę była, bo mi mama do pokoju weszła. Skończyłem tego trapa i teraz wam go pokuta- pokażę spektatorze. No, tutaj dodałem tutaj do tej wody, gdzie ta woda? Dodałem tutaj szyby, po prostu. Wagony rzuciłem. Tutaj już pokazywałem. Dodałem tutaj dźwignię. I tutaj takie coś, żeby się nie dało bloku postawić. Dobra. Eee, jeszcze pokażę wam, jak to ma być. Eee, shulker box. Robicie tak. Stawiacie shulkera. O. Stawiacie shulkera, nie? Polecam wam jeszcze robić tak. Shulkernia. Kampicie gdzieś na gościa, on kopuje, spadacie z nim, potem tu i tutaj do trapa. No i to w sumie tyle. Ja się lecę. Siema.